A gdzie ta moja córeczka tak biegnie?
Do ciebie.
A, Dzień Ojca. No zobacz, zapomniałem. Tak te lata lecą, a twój ojciec się w ogóle nie zmienia.
Bezlitosny czas.
Milutka po matce. Co tam masz?
Twoją twarz.
Mama mówiła, że będzie coś super.
Wkoło tyle kłamstw.
Już się przyzwyczaiłem. A kto to namalował?
To ja.
O proszę, jest to kawał sztuki. Masz już tyle lata, dopiero o twoim talencie się dowiadujemy. Nie wiem, jak mam na to tylko patrzeć.
Z odległości
O, od razu lepiej. Nie wiem, jak ty to namalowałaś.
ja zakrywam oczy.
Może ja też... O, no piękny córcia. A to co to jest?
Twój dom.
To może faktycznie remont by się przydał. Albo lekcje malowania? Mówiłem mamie, że ja nic nie potrzebuję, wystarczyłby mi sześciopak.
Tak mówiłeś.
No faktycznie jest, ale nie o taki mi chodziło. A ta zjawa co mnie goni? Mamusia! A, to faktycznie podobna. No, bardzo oryginalne, dziękuję.
Weź się przyznaj.
Naprawdę, podoba mi się.
Nie schowasz.
Gdzie? Powieszę to w specjalnym miejscu, żebym tylko ja mógł na to patrzeć. Tak mi się podoba.
Oddawaj.
Prezent od mojej małej córeczki? Nigdy.
Byliśmy dziećmi.
A to już nie jesteś. Świetnie. Jeden prezent na Dzień Dziecka mniej.